Ciekawostki z podróży, proszę bardzo. Zwiedzamy Tyraspol, część trzecia. Jeżeli obejrzałeś już sobie ten stary czołg na pomniku chwały, odwracasz się i widzisz starą kaplicę Jerzego Zwycięskiego, znów dałeś się wkręcić. Jest ona młodsza niż jeden zwiedzający to miasto, bo powstała w roku 2011. Jest to idealne miejsce do kupienia sobie pamiątki z Tyraspola. Ale my kierujemy się do kolejnego punktu z kwasem chlebowym, który idealnie orzeźwia o tej porze roku. Przy okazji zwiedzamy promenadę nad Dniestrem. Od tyłu wchodzimy do Parku Katarzynowego. Tak mówią o nim lokalni mieszkańcy. W centralnym miejscu parku stoi pięcioletni pomnik carycy Katarzyny Wielkiej. W Polsce ktoś kiedyś wspomniał, że ma znajomości z tą panią. Nie wiedzieć tylko dlaczego. Wiekowa caryca Katarzyna patrzy na całkiem młodego Suwarowa na obelisku po drugiej stronie ulicy. A kolejna część parku znajduje się właśnie tam, po drugiej stronie ulicy 25 października. Jeżeli macie zamiar zrobić sobie takie ujęcie, to zwróćcie uwagę, że choć ulica jest szeroka, a ruch minimalny, to wszyscy kierowcy zatrzymują się, bo widzą pieszego na pasach. Po lewej stronie parku znajduje się staw katedralny, miejsce spotkań dzieci, młodych i starszych mieszkańców Tyraspola. Ładny stąd widok na katedrę Narodzenia Pańskiego, ale podziwiać ją należy z uwagą, zwracając ją szczególnie na duże ilości gołębi, które nie oszczędzają nikogo. Alejki w pobliżu jeziora katedralnego prowadzą do twierdzy średniej wykonanej w miniaturze. Znajdują się tam budynki, koszary, plac apelowy i kościół, który znajdował się w centrum twierdzy. Autor wyraźnie zaznacza, że miniatury wykonane są z innego materiału niż oryginał. Tą część zwiedzania Tyraspola kończymy na czymś, co uwielbiają wszyscy turyści. Jeżeli chcesz część czwartą zwiedzania tego miasta, zacznij obserwować ten kanał.